Jeżeli trenujesz od miesięcy, a twój brzuch w dalszym ciągu wygląda jak przed świętami, to wcale nie oznacza, że twój trening nie działa. To dlatego, że są rzeczy poza treningiem, które każdego dnia ciągną cię w dół. I właśnie o tym chcę ci dziś opowiedzieć. Ludzie po 30 bardzo często myślą, że brzuch redukuje się na siłowni. W praktyce brzuch reaguje głównie na to, co robisz poza treningiem, a nie w jego trakcie. Śpisz 5-6 godzin dziennie? Masz wyższy kortyzol i więcej wody na brzuchu. Jesz bez kontroli wieczorami w weekendy, to tam uciekają setki kalorii. I tu nie chodzi o to, żebyś liczył każdą kalorię w swojej diecie, ale zrób sobie test i przez kolejne 3 dni zapisuj, skąd może brać się twoja nadwyżka. Do tego przewlekły stres napina twój brzuch, psuje twoje trawienie i spowalnia koniec końców twoją redukcję. Czasem wystarczy krótki spacer lub odłożenie telefonu przed snem. Jeśli siedzisz cały dzień, to po prostu twój metabolizm zwalnia. Często twój brzuch nie jest tłuszczowy, tylko tak naprawdę wypchnięty sztywnością twoich bioder i słabym core. Tu często pomaga praca nad oddechem, ćwiczenia takie jak dead bug lub sama praca nad twoją miednicą. Kiedy ogarniesz te podstawy, brzuch w końcu zacznie reagować, a trening wreszcie zacznie robić robotę, którą powinien. Jeżeli chcesz, abym pokazał Ci sposób na dodatkowy ruch, napisz w komentarzu brzuch, a ja odezwę się w wiadomości prywatnej.